Witam serdecznie i zapraszam wszystkie osoby spod znaku raka na czytanie na pełni Księżyca w Wodniku, która będzie miała miejsce dziewiątego sierpnia tego roku. No i zobaczymy, co uświadomi Wam ta pełnia, co odejdzie do przeszłości, co przyjdzie nowego, co będzie pomagać, co przeszkadzać. Karta Rada. No ta pełnia być może uświadomi Wam, jak wielkie szczęście macie. Poczujecie być może wdzięczność za to, co posiadacie, za bardziej związane z emocjami, bardziej związane z osobami, z bliskimi, tak? Z rodziną być może. Ta pełnia uświadomi Wam, że być może nie warto kogoś oceniać, z kimś się kłócić, tylko trzeba wykazać się wyrozumiałością, jeżeli chodzi o sfery właśnie związane z osobami bliskimi, tak? Tutaj jakby nie ma się co kłócić, nie ma co mm, osądzać, nie ma co wydawać jakichś wyroków na kogoś, tak? Po prostu przez coś, przez to, że zrobił coś jakby nie po waszej myśli na przykład. Tylko warto taką osobę wesprzec, warto wykazać się tą siłą, odwagą tym, że, że ty jesteś taką osobą właśnie, która umie otoczyć kogoś innego opieką, wsparciem. I tutaj chodzi o osoby bliskie, tak? Co odejdzie do przeszłości? Do przeszłości odejdzie być może jakieś oszustwo dotyczące pieniędzy. Wydaje mi się, że tutaj może chodzić u niektórych osób o to, że było coś robione za waszymi plecami albo wy robiłyście coś za plecami, nie wiem, kogoś z rodziny być może, bo mamy czwórkę buław, albo kogoś, z kim mieszkacie w domu, tak? No to z rodziny <laughs> oczywiście. No i tutaj to jest związane z tym, że być może chciałyście rozpocząć coś nowego, zbierałyście sobie na to, tak? Zbierałyście, odkładałyście pieniążki, ale robiłyście to w ukryciu przed kimś, jakby to odchodzi do przeszłości. Być może mówicie tej osobie, może to też dotyczyć tego, że na przykład zbierałyście pieniążki na zakup czegoś i tak z cierpliwością sobie tam odkładałyście na to, tak? Zbierałyście, chomikowałyście, wszystko w ukryciu, wszystko podszyte jakąś taką przebiegłością. No i to już odchodzi do przeszłości. A co przyjdzie nowego? Mamy szóstkę mieczy.
Przyjdzie tutaj, wiecie co, być może jakaś podróż? Może chcecie gdzieś wyjechać albo zakończyć też jakiś etap. Tutaj pokazuje nam się sytuacja, w której zakończacie etap jakiejś takiej bezradności, bezsilności, tkwienia w smutku, tak? W rozczarowaniu. Ktoś Was może rozczarował i Wy tak troszkę w tym tkwiłyście, albo też nie rozczarował, no bo piątka kielichów to też może być karta, w której na przykład w jakiś tam sposób odczuwałyście smutek, tak? Smutek związany z kimś, kto odszedł na przykład, nie wiem, kto kiedyś tam dawno temu na przykład też odszedł. Nie zakończyłyście tego etapu. I teraz będziecie otwierały się na nowe, tak? Jakby ten etap dobiega końca, nie płaczecie już, akceptujecie to, że to, co było, to było, a teraz czas żyć swoim życiem, tak? Czas zacząć coś planować, ruszać w nowym kierunku, otwierać się na nowe możliwości, nie szukać problemów, tylko je rozwiązywać. Tylko możliwości, tak? Szukać możliwości. Co będzie pomagać? Pomagać może Ci zostanie w jakimś miejscu, zatrzymanie się. Czekajcie, zobaczymy jeszcze, co tutaj. Mamy dwa razy pazia. Tutaj pomagać może Ci to, że zostaniesz w jakimś miejscu, że chcąc rozpocząć coś nowego, ruszając w nowym kierunku, zastanawiając się nad tym, jak to zrobić, wiedząc już, że masz wszystko, czego Ci potrzeba, żeby ruszyć w tym kierunku, tak, żeby zacząć to robić, chcesz zaryzykować, no to jakby pomagać Ci będzie to, że Ty jednak zostaniesz w miejscu, że będziesz to robiła, ale jakby w, z tego miejsca, w którym obecnie jesteś. Nie wiem, chcesz zacząć nową pracę na przykład, tak? Ale musisz się czegoś douczyć, zdobyć jakieś doświadczenie, tak? Jeszcze jesteś na to już zdecydowana, ale masz jeszcze starą pracę, więc tutaj warto zostać w tej, w której jesteś, zanim się tego nauczysz i wtedy dopiero zmienić, tak? Coś takiego nam się tu pokazuje. Co będzie przeszkadzać? No przeszkadzać będzie balansowanie takie na dwa fronty. No tutaj takie, wiecie, być może też brak podjęcia jakiejś decyzji będzie przeszkadzał.
No i tu mamy tak, że brak podjęcia decyzji dotyczącej być może nauki właśnie, albo zdobywania jakiegoś wykształcenia, certyfikatu, nie wiem, brak podjęcia decyzji o tym, że chcesz zmienić swoje życie, może Ci przeszkadzać. No może Ci przeszkadzać, tak? No bo jakby będziesz balansowała. Dobra, karta rada to piątka kielichów, czyli mm, czas pewne rzeczy zostawić za sobą, tak? Pewne relacje być może, które Cię zraniły, y, które przeżywasz, z którymi nie możesz się pogodzić, że jak ktoś tak mógł na przykład, czy coś. Tutaj jakby jest czas już to przepracować, zrozumieć, że no, ludzie pojawiają się po coś w naszym życiu, czegoś nas uczą, no później niektórzy znikają na przykład, tak? Ale czegoś nas nauczyli, nie ma czego żałować, po prostu trzeba iść dalej i szukać jakichś tam nowych, fajnych kontaktów, nowych emocji, zrozumieć siebie, swoje. I tutaj też bym powiedziała, że karta rada to może być też coś takiego, że nie płacz nad rozlanym mlekiem, tylko po prostu weź się do roboty, działaj, szukaj rozwiązań, szukaj jakichś możliwości. No i to by było na tyle dla Was. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Pozdrawiam serdecznie. Pa. Dobra, dobra. Teraz zapraszam Skorpion i już patrzymy, co uświadomi Wam ta pełnia. Co odejdzie do przeszłości, co przyjdzie nowego, co będzie pomagać, a co przeszkadzać. Karta rada. Co uświadomi Wam tu ta pełnia? Mamy tutaj siódem, mamy tutaj rydwan. Czyli już patrzymy.
Może tu chodzić o jakąś podróż, tak? Być może tutaj ta pełnia uświadamia Wam, że nie ma co mm, zastanawiać się nad tym, że coś tu w Twoim życiu nie idzie, tak? Nie idzie po Twojej myśli, no bo mamy ten rydwan, tak? Rydwan, czyli wszystko idzie w zgodzie ze sobą. Godzisz ze sobą jakieś dwie różne rzeczy, czy kilka różnych spraw. A tutaj ewidentnie coś nie idzie po Twojej myśli, coś jakby się zablokowało, to Cię smuci, Ty chcesz jakiegoś nowego początku, chcesz ruszyć, być może czujesz wsparcie w tym temacie, ale jakby uświadamiasz sobie, że no coś tu jest nie tak, tutaj jakby coś nie rusza tak, jakbyś tego chciała. Nie da się jakby ruszyć z kopyta. Nie da się rozpocząć czegoś nowego i te karty jakby pokazują, że uświadomisz sobie, że czas jakby przestać się nad tym zastanawiać, rozpamiętywać, co poszło nie tak, tak? Czas jakby rzucić się po prostu w coś nowego. Być może rozpocząć jakąś nową współpracę, być może coś takiego przyniesie Ci satysfakcję, przyniesie Ci spełnienie. Teraz możesz to sobie uświadomić, tak, że takie siedzenie, tkwienie w miejscu i zastanawianie się nad tym, jak to kiedyś coś mi nie poszło i mnie zablokowało, no to nie jest dobre i fajne, tak? Tutaj jakby czas zacząć działać, czas złapać jakąś okazję, czas zaplanować coś nowego, być może w zgodzie z kimś, w porozumieniu jakimś, no i ruszyć. I wtedy może to się odblokuje, wtedy może to się ruszy. Co odejdzie do przeszłości? Trójka kielichów. Być może jakieś blokady dotyczące emocji, dotyczące ludzi, jakiejś grupy ludzi, grupy osób, przed którymi się blokowałaś, blokowałeś, teraz to może ulec zmianie, może to odejść do przeszłości, tak? I stąd pojawia się tutaj wsparcie, być może będą właśnie te osoby wspierające, bo Ty się odblokujesz, tutaj los się zmieni. Co przyjdzie nowego? Oj, tutaj wiecie co, pojawiają nam się jakieś takie sprawy, być może sądowe, spadkowe, nie wiem, coś nam się tutaj takiego pokazuje, mm, jakieś sprawy dotyczące sfery materialnej. Yy, powiedziałabym, że tak, u niektórych osób może to być sytuacja, w której na przykład podpisujecie jakieś dokumenty Pozwalające Wam na zakończenie pewnego etapu, który Cię tam trzymał gdzieś w miejscu, tak, jakiś tam stary z przeszłości temat i pozwala Ci to ruszyć z nowym tematem, w sensie, że mm, podpisujesz jakieś papiery, dostajesz pieniądze, być może coś sprzedajesz, być może podpisujesz jakąś umowę, tak, i zaczynasz coś nowego. I to jest jakaś praca, na przykład. Coś takiego nam się tu pokazuje dla niektórych osób. Dla innych osób powiedziałabym, że to też może być sytuacja, w której może chodzić o jakieś sprawy z przeszłości, czyli spadkowe. Mamy tu sprawiedliwość. Może być jakaś sprawa sądowa dotycząca spadku, tego, że coś nagle się zakończyło i tutaj też mamy z tego pieniądze. U innych osób może chodzić też o sferę zdrowotną, że coś kiedyś było zaniedbane, coś trachnie i trzeba będzie pójść do lekarza, żeby się uzdrowić, żeby zadbać o siebie, żeby zadbać o swoje zdrowie. No coś takiego nam się tu pokazuje. Co będzie pomagać? Pomagać będzie przede wszystkim cierpliwość, tak? Ym, cierpliwość w dążeniu do zakończenia jakiegoś etapu. Ym, no właśnie, jakiegoś etapu, który blokuje Cię przed działaniem. Coś takiego nam się pokazuje. Tutaj trzeba być cierpliwym. Ten etap się zakończy, on się w końcu zakończy, tak? Tylko wykaż się cierpliwością. Co będzie przeszkadzać? Jakieś takie nadmierne analizowanie tego, zastanawianie się nad czymś. Być może też... Mhm. Przeszkadzać może też izolowanie się od kogoś. Jakby ukrywanie swoich emocji, udawanie, że jestem silna, pewna siebie, tak? To będzie przeszkadzać. Karta rada? Wisielec, czyli daj sobie czas. Daj czas na to, żeby życie płynęło swoim tempem, nie przyspieszaj niczego, po prostu. Wszystko zadzieje się w swoim tempie. No, wszystko przyjdzie wtedy, kiedy będzie na to czas i pora. Być może też czas zmienić perspektywę patrzenia na pewne tematy, być może tematy rodzinne, jakieś relacyjne lub też finansowe. Tutaj jakby ta karta radzi nam, że może czas zmienić jakieś swoje priorytety, swoje poglądy na tematy właśnie mm, finansów. Coś takiego nam się tu pokazuje. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Pozdrawiam serdecznie. Pa!
Teraz zapraszam wszystkie osoby spod znaku ryb i patrzymy, co uświadomi Wam ta pełnia. Co odejdzie do przeszłości, co przyjdzie nowego, co będzie pomagać, a co przeszkadzać. Karta rada. Co uświadomi Wam ta pełnia? Na pewno uświadomi Wam, że warto o coś zawalczyć, warto przedstawić swoje argumenty, warto postawić komuś granice. Zakończyć jakiś etap, być może dotyczący relacji, współpracy, w której coś było nie tak, w której być może Wy zbyt wiele braliście na siebie, w której być może Wy tutaj po prostu byliście takim, wiecie, mózgiem operacji, wszystko załatwialiście, jakieś wszystkie formalności. No to coś takiego nam się tu pokazuje. Tu też mogłabym powiedzieć, że u niektórych osób, niektóre osoby mogą uświadomić sobie, że czas zakończyć relację bądź postawić granice jakiejś osobie z trygonu powietrza, bliźnięta waga wodnik, tak? Być może jakiejś kobiecie, może tu też chodzić o kobietę, która coś mówi, która coś na Was mówi, która nie jest do końca w porządku wobec Was, tak? Czas postawić granice, czas powiedzieć hola, hola, już dosyć, tak? Ty sobie to uświadamiasz, że Ty dłużej jakby nie pozwolisz na to. Trzeba zakończyć etap takiego właśnie postępowania. No coś takiego nam się tu pokazuje. Dobra. Jeżeli nie chodziłoby o to, mogłoby chodzić właśnie o związek romantyczny. O to, że może byliście w jakiś sposób wykorzystywani, może byliście w jakiś sposób nadwyrężani, tak? W sensie takim, że teraz uświadamiacie sobie, że czas to zakończyć, ale nie mówię, że zakończyć związek definitywnie, tylko po prostu zakończyć ten etap, stawiając granice tej osobie. Jakiej? Nie wiem, no to już Wy będziecie wiedzieć, tak? Jak z Wami to zarezonuje oczywiście. Dobra. Co odchodzi do przeszłości? Mamy asa kielichów, czyli do przeszłości odchodzi... Zaraz Wam powiem, co odchodzi. Niedostrzeganie jakichś problemów związanych z, być, no właśnie z uczuciami być może. E, tutaj do przeszłości odchodzi mm, Niedostrzeganie tego, że to Wy wykazujecie się dużą siłą, taką odwagą, że to Wy walczycie tutaj o jakieś uczucie, że to może komuś aż tak nie zależy, albo ktoś po prostu tego tak nie pokazuje, może inaczej troszkę to odczuwa, tak, że to Wy jakby bardzo się tu angażujecie. Teraz dostrzegacie być może w tym problem, tak, że no zdejmujecie te klapki z oczu i dostrzegacie, że no coś tu jest nie tak. I to odchodzi do przeszłości. A co przyjdzie nowego? Mamy rycerza denarów, czyli no tutaj zaczynacie coś budować. Jakby nie jest to już w kwestii tylko takich mm, przemyśleń, zastanawiania się nad tym. Tu już jest konkretny plan i działanie, tak? Wyruszacie, robicie jakąś taką burzę mózgów, być może z kimś, zastanawiacie się nad tym, czerpiecie ze swojej mądrości, tak? Ze swojej jakiejś takiej życiowej mądrości, bądź też robicie burzę mózgów z kimś starszym, z kimś, kto Wam pomoże yy, zadziałać. Albo też zdobywacie jakąś wiedzę jeszcze dotyczącą tego kierunku, w którym właśnie chcecie iść. Wydaje mi się, że to jest właśnie kierunek bardziej zawodowy i bardziej tutaj związany z tym właśnie, że robicie tą burzę mózgów, żeby coś rozpocząć nowego, być może coś swojego, bo jako to, co będzie Wam pomagać, mamy ósemkę denarów, czyli będzie Wam pomagać rozwijanie się, rozwijanie swoich talentów, rozwijanie swoich pasji, rozwijanie się zawodowo, tak? No tak. No jakiś nowy początek ewidentnie. Ruszenie, złapanie jakiejś okazji i rozpoczęcie czegoś nowego w sferze właśnie jakby zawodowej, w sferze być może rozwijania swoich talentów, zarabiania na swoich talentach, robienia tego, co robicie dobrze, co nie będzie Wam, co będzie Wam przeszkadzać. Tu mamy trójkę denarów, więc być może jakaś współpraca będzie Wam przeszkadzać, może Was blokować przed ruszeniem. Wiecie co, Mog- mogą to być też jakieś formalności. Czwó- mamy tu miecze. Piątka mieczy, czwórka mieczy. No tutaj jakby też mogą być jakieś formalności. Tu być może trzeba podpisać jakieś dokumenty, tak? I coś jest zablokowane, nie wiem, jakieś pieniądze, jakaś dotacja, jakiś kredyt, jakiś... No powiedziałabym, że coś właśnie związanego z pieniędzmi się tutaj Blokuje. Dobra, jako kartę rady mamy kartę kochanków, która mówi nam o tym, żeby podjąć decyzję, w którym kierunku chcesz iść, tak? Żeby podjąć decyzję, jeżeli masz kilka rzeczy do wyboru, no to kieruj się sercem bardziej niż rozumem, podejmując te decyzje. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam serdecznie, pa!